Partnerzy strategiczni występują w trzech zasadniczych elementach i to jest zarówno branża lotnicza i tutaj rozmawiamy już od dłuższego czasu z partnerami w kwestiach lotniczych. Jest to, jest to I A T A, są to, są to linie lotnicze, tak żeby stworzyć dokument w postaci briefu strategicznego i planu generalnego lotniska, który ma, ma określić, jak to lotnisko ma wyglądać. Tutaj tych interesariuszy jest, jest znacząca liczba, ponieważ sama liczba tych kluczowych elementów lotniska przekracza, przekracza sto. Stąd konieczność ich tego uzgodnienia. To jest dosyć długotrwały proces. Jeśli chodzi o kwestie kolejowe, no to absolutnie kluczowi partnerzy w postaci grupy P K P, P K P S A, P K P P L K, P K P Energetyka i kwestie związane z zasilaniem nowych linii kolejowych, bo ten problem, ta kwestia nie do końca jest rozpoznana. I w zakresie rozbudowy układu drogowego Generalna Dyrekcja Dróg Krajowych i Autostrad, temat, który już jest, już został zapoczątkowany w postaci autostrady A dwa i jej poszerzenia, ale też ringu autostradowego wokół Warszawy i szczególnie tych elementów przylegających, które mają przylegać do lotniska w postaci nowej drogi krajowej S pięćdziesiąt przekształconej z, z drogi, z drogi D K pięćdziesiąt.